Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista
niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista
niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista
niechaj im świeci.
Za zmarłych braci, siostry, dzieci, współmałżonków, krewnych, rodziców chrzestnych, wychowawców, dobrodziejów.
Zmiłuj się nad nimi.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże nieskończenie dobry, w ręce Twoje polecamy naszych zmarłych krewnych i dobrodziejów. Serdecznie prosimy, abyś wynagrodził im za dobrodziejstwa nam udzielone i przyjął ich do błogosławionej społeczności świętych. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Go.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz sierot do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Radujmy się wszyscy w Panu, obchodząc uroczystość ku czci wszystkich świętych. Z ich uroczystości radują się aniołowie i wychwalają Syna Bożego. Chcemy wychwalać Boga za naszych świętych, z naszych rodzin, tej parafii. Chcemy wychwalać Boga za to dobro, które za życia czynili. Pozdrawiamy Was wszystkich. Dziękujemy Wam za to wyciszenie, za obecność, za wspólną modlitwę eucharystyczną. Ja dziękuję kaplanom, a szczególnie księdzu dziekanowi, proboszczowi za to, że mogę tutaj stanąć co roku przy tym ołtarzu i modlić się razem z Wami za naszych bliskich, krewnych, zmarłych przyjaciół. Ogarniamy tych, którzy są tutaj na tym cmentarzu, może na innych cmentarzach, bo nie sposób być w tym samym czasie w różnych miejscach, dlatego obudźmy teraz intencję naszej modlitwy eucharystycznej. Który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiluj się nad nami.
Chryste, który przychodzisz i wzywasz nas do nawrócenia, zmiluj się nad nami. Panie, który kiedyś przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiluj się nad nami. Niech się zmiluje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jaki jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim nadzieję, uświęca się, podobnie jak On jest święty. Oto Słowo Boże.
Oto lud wierny, szukający Boga. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłonił swej duszy ku marnościom. Oto lud wierny, szukający Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Módlmy się o święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Niech ci, których wybrałeś, odpowiedzą na Twoje wołanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Kościół prześladowany, aby umocnieni światłem świętych męczenników wytrwał w swojej miłości do Ciebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Najświętszy Boże, którego wychwalają niezliczone zastępy świętych za otrzymane od Ciebie dary, wysłuchaj naszych modlitw, abyśmy i my mogli uwielbiać Cię na wieki. Przez Chrystusa, Pana naszego.
O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego.
Aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz, całego Kościoła Świętego.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który Idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy dzień poświęcony pamięci wszystkich świętych, którzy w życiu doczesnym naśladowali Chrystusa i po śmierci otrzymali udział w Jego chwale. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże, uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się wołać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, któryś pod postacią chleba, któryś pod postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba.
Się. Boże, tylko Ty jesteś święty i Ciebie wielbimy <clears throat> jako jedyne źródło świętości wszystkich zbawionych. Spraw, abyśmy z pomocą Twojej łaski osiągnęli pełnię miłości i od uczty eucharystycznej, która nas podtrzymuje w ziemskiej pielgrzymce, mogli przejść na ucztę w niebieskiej Ojczyźnie przez Chrystusa Pana naszego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg, który jest chwałą i radością świętych, pozwala wam dzisiaj obchodzić ich uroczystość. Niech wam błogosławi dzisiaj i zawsze.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Zwycięstwa śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja.